Cześć. Pali! Słuchajcie, dzień dobry, cześć i czołem. Wiecie, gdzie się wziąłem? Nie, w tym moim recyklingowym sklepie, co zawsze tak jeżdżę. Niektórzy bardzo z Was go lubią, inni troszeczkę mówią, że zbyt często. No różnie to bywa, ale ten sklep organizuje dzisiaj taki, nie wiem jak to nazwać, flomark, warsztat, nie wiem co to jest, wczoraj się dowiedziałem i tego. No i mówię, przyjadę zobaczyć co się dzieje, bo dostałem zaproszenie, sobie wyobraźcie. Tak na to, żeby popatrzeć, nie? Zobaczcie, coś, jakieś darmowe rzeczy też będą, wiecie? No, także zapraszam Was do obejrzenia i obejrzenia tego, co tam po drodze jeszcze w samym sklepie znalazłem, nie? No, także miłego oglądania, trzymajcie się. Piękne talerze porcelanowe, ale nie znam tej sygnatury. Spójrzcie, wy znacie? No ja nie wiem co to jest. Sprawdzić to będę musiał, ale są śliczne. Jest tutaj, to są talerze głębokie, 6 sztuk. Tutaj są takie deserowe, nie, to by były, tak, to by były deserowe, a tam płaskie. Płaskich jest też 5? 5 jest. Jednego płaskiego brakuje, ale bardzo ładne. No jeszcze takiej sygnatury nie widziałem, muszę to sprawdzić. Tak, nie nagrałem tego, tam się wtedy zatrzymało. Mówię o tym tego wazoniku, spójrzcie, z motylkami, 50 centów tylko kosztuje, jest różowy. Tutaj jest coś napisane Portugal, czy coś tam, coś tam. No nie wiem. Ale fajny, bardzo ładny, podoba mi się. Tacie sztruks i spodnie ze sztruksu. A tu jest świetna torebka ze sztruksu, oczywiście stara. Pewnie z lat, nie wiem, 70., 80. Wtedy taka moda była na to. Mówcie, czy warto to wziąć. Zobaczcie, tu świetne są te takie pojemniczki porcelanowe. Czyli do chyba oleju i octu czy czegoś, solniczka, pieprzniczka. Ale nie ma sygnatur. Ale fajny zestawik. Filiżanka. Taka na mimośrodzie to widocznie była jakaś taka cieniusieńka, nie wiem, łyżeczka. Jest to Kala GDR, znaczy DDR. No, fajna rzecz. Zobaczcie, tak jest niesymetrycznie ułożona. Szkoda, że tylko jedna jest, ale fajna, tak dla jednej osoby. Jak to by sobie ktoś kawkę robi sam i to parzy, zobaczcie, zaparzyć po turecku normalnie i przykryć, żeby się ładnie sparzyło, wtedy kawa będzie idealna.
Tu spójrzcie, jakie szkło piękne. Ale to szkło to ja biorę. Nie wiem, co to jeszcze jest. Coś mi tak podchodzi pod bohemię. Ale jest śliczne. Oczywiście zabieram. To szkło zabieram na pewno. No. Taki efekt piękny ono jest. A jakie ciężkie. Spójrzcie, tu jest też komplet takich miseczek to odłożę, żeby pokazać wam. Tylko 3 euro, czyli wychodzi to, bo to, a zobaczcie, jakie to ładne brązowe szkło. No, piękne jest to szkło, ten kolor jest śliczny. Nieuszkodzone w całości, ale też śliczne. Też się nad tym zastanowię, ale już nie dzisiaj. No świetne to jest. A to co mamy? Aha, to jest takie też ładne kolory, śliczne. Nie powiem, że nie. Takie coś, no ale ja się zdecydowałem jednak na to. Może nic wielkiego, ale są też takie zdjęcia. Bardzo ładne zdjęcia to są. Akwa. Ktoś to robił i można sobie takie zdjęcia, zobaczcie, wybrać do swoich kompozycji. To mi się też podoba. Tu odłożyłem kilka, pokażę wam. To nie. To mi się nie podoba. To raczej też nie, no może, no wiecie, no mi się nie podoba, może wam się podoba. Piękne zdjęcia, tylko ramkę i już macie fajne obrazki. Lepsze niż te w kurczę w Ikei czy gdzieś tam. No. Tu co to jest? Też nie za bardzo. To takie raczej przerażające. Też nie. Tu spadochroniarz, mało, mało się dzieje. Cóż tu jeszcze mamy? O, to jest ciekawe zdjęcie, spójrzcie. Z wypadku, nie? Czy tam ktoś coś uderzył, coś. No ciekawe, to sobie wezmę. No. I co jeszcze mamy? <laughs> To jest śmieszne. Tu jakaś abstrakcja. No i tu takie koraliki, coś. No to i to wszystko. A ja wam pokażę, co ja wybrałem. To właśnie to ostatnie. Tak położę. Tą rzecz wybrałem. Piękne kwiaty i skały. Taką kotwicę, spójrzcie. Na dnie morza, jeziora. Też mi się spodobało. Później jest takie coś indiańskie. Kobieta pije jakąś tam miksturkę. No takie kolory mi się bardzo podobają. I to jest świetne. O, no to sobie zabiorę. Podoba. Kutler, kutler. Coś z francuskiego. Fajna, stara taka skrzyneczka, otwierana. No, z takiego cienkiego drewienka. Ale świetna jest. Też może ją zabiorę. Nie wiem, czy dzisiaj, ale na pewno wezmę. Jeśli jeszcze będzie. Słuchajcie, zawsze przychodzę tutaj na płyty sprawdzać. I wiecie co? Że wiecie, no dłuższy czas nic nie było, naprawdę. Ale kurczę, dzisiaj mi się udało znaleźć fajne płyty. I zaraz wam pokażę, dlatego się włączyłem. Zaraz wam pokażę.
No dobra, tu już nic nie ma, spójrzcie. Donovan, to już kiedyś to widziałem tego twórcy płytę i nie wiem, co to jest, no Pop Gold, coś tu jest o nim napisane. Wezmę to na ryzyko, sprawdzę to w domu. Ale tutaj mam płytę Alizé. Zobaczcie, Alizé mam płytę. No świetna sprawa. No to wszyscy znamy Alizé, prawda? No i co? Mam drugą płytę Alizé. Spójrzcie. No, także fajny strzał, mi się to podoba. Oj, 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 nie uciekaj. No i jeszcze była, patrzcie, Jennifer Rush. Jennifer Rush, takiej płyty jeszcze nie miałem, a miałem już kilka płyt jej. To by było to. No i tutaj jeszcze przejrzałem parę, ale już nie ma. Więc warto zaglądać, bo oni z tego co wychodzi, to wiecie, wciskają między inne płyty. No, także już tutaj takich lepszych już nie widziałem, ale będę przychodził zawsze co jakiś czas i sobie to kontrolował, bo no wychodzi na to, że warto, widzicie. No, warto. A co to za gościu? Ale to pusta ta Kasadi, to coś mi to mówi, ale jest pusta. No. Także fajnie, fajnie. Dzisiaj mi się udało trafić nawet fajne płyty. Dobra. Tu są świetne buty Dockersa. Bardzo znana marka, ceniona. Zobaczcie, 45 rozmiar, niezniszczony, skóra zamszowa. Fajne. Są te stare, stare takie kolekcje. Tutaj tak samo widzę 38. Tu jeszcze są też stare, widzę. O, taka ładna ta sukieneczka krótka, wykończona koronką. No, świetna też jest. Poczekajcie. Bo ja tutaj muszę, wiecie, tak troszeczkę na mnie dziwnie patrzą tutaj ludzie, że ja w damskich ciuchach przebieram. Myślą to pewnie jakiś fetyszysta, kurde, 36 rozmiar, stara, Gluckhaus jakaś. No świetna też jest, spójrzcie, taka króciutka, no zarąbista. A tutaj taka po naszych, no teraz już babciach, a kiedyś to były młode kobiety, prawda? Jak każda, nie? O, spójrzcie, tutaj też jest. Flirt, body flirt. No nieźle, nieźle, tu są rozmiary. Tu jeszcze widzę, poczekajcie, jeszcze jedną taką fajną. O, spójrzcie. Z całej koronki. Ojej, kochany, patrzcie. No, też bardzo stara, widać już, zobaczcie, to stare. To ma pewnie, kurczę, z 60 lat albo lepiej. No, fajna, fajna. Dwa piękne takie kielichy. Schwaben, mój region tutaj. No, fajne. Szkoda, że dwa, chociaż dwa wystarczająco. Spójrzcie, to mam świetny wózeczek stary. Wiklinowy. No fajny. Ogólnie wiecie co? Jest bardzo mało rzeczy.
No bo niestety jest okres urlopów, no i ludzie nie wożą tak. Nie wożą tak, to trzeba przyznać. Zresztą wszędzie tak jest. Na YouTubie też jest troszeczkę rzadziej. Ludzi nie tak dużo wyświetleń jak kiedyś. Wiecie jak to jest. No urlop to urlop. To trzeba po prostu z tym się pogodzić. Słuchajcie, te pojemniczki od tych musztardy, bo to jest od musztardy, nie? Z takiego szkła fajnego, takiego mlecznego. One są mistrzostwo świata normalnie. Że takie, nie wiem, czy teraz jeszcze też takie produkują, ale chyba wtedy kosztuje musztarda więcej niż ten słoik więcej niż ta musztarda. To też są chyba takie musztardówki. No widać, no kurczę, jakie to piękne jest. Naprawdę. Tu znalazłem poduszki. Znaczy to jest, wiecie co, to jest bardzo stare. Bardzo stare. I tutaj ja nie wiem, o co tu chodzi. Musiałbym tu zajrzeć, jest tam chyba są wzory albo coś. A tu są materiały stare, te takie aksamitne. Takie jak kiedyś dawno, dawno temu były. Ja to zabiorę, kurczę. Może kogoś z was zainteresuje. A tu spójrzcie, znalazłem sobie lupę. No. I to sobie też wezmę, bo mi się po prostu przyda, nie? A może i ktoś z was będzie chciał, zobaczymy. Tu fajne tamburynki. Ale drogie, 13 euro. Czy 10? 10. Pokazywałem dla dzieci rzeczy. Spójrzcie, jakie ładne. Dla dziewczynki. Cała łazienka. No, fajne, składane. A to co to jest? A tutaj co mamy? Jakiś teatrzyk? Czy co? No tak wygląda na to, że teatrzyk. Tu też mam fajną, fajną, ciekawą pozycję. Zobaczcie. Z ceramiki zrobiony koszyczek. Ciężki jest. Co tutaj mamy? O, poczekajcie, coś tam jest. Warto przeczytać. Cóż to takiego? GS. O, widzicie, z GS-u, ale z niemieckiego. <laughs> Ale fajny, świetny jest. Jako osłonka na kwiaty, super. No, ciężki, ładny. Podoba mi się. A nie wiecie co? Zrobię sobie teraz przerwę jakąś taką, wiecie, obiadową i przyjadę ponownie, żeby wam dograć. Bo dawno w tym second handzie nie byłem, nie? A niektórzy z was bardzo lubią. Bardzo lubią. Tak? Panie, piwo chlejesz? No to jeszcze stoi, nie? Widzicie. Także wiem, że niektórzy z was to bardzo lubią ten sklep. Takie sklepy. Więc na pewno tu wrócę. I dogram jakiś fajny materiał, bo to wiecie, tutaj co chwilę coś przywozi coś. I jest tak, że w każdej chwili można, w trakcie nawet oglądania przywożą i można sobie coś skubnąć. Ja właśnie tak skubnąłem. No dobrze, to do później. Wróciłem zobaczyć, patrzcie, takie fajne, mosiężne świeczniki. Bardzo fajne, dwie sztuki, fajnie, że dwie. Oczywiście zabieram.
Jest luks. Ogólnie nie ma nic, ale zawsze może dojść. Filiżanki, mlecznik i talerzyki. Ile tu talerzyków jest? 3 tylko. No takie niekompletne, takie odpady, ale fajne to jest. Baureuter. Fajne, fajne. No szkoda, że chociaż dzbanka i cukierniczki jeszcze nie ma. To już by się człowiek połakomił. A to malutkie rzymeczki fajne. No takie maluśkie. Tutaj widzicie, ze skóry to są buciki. Ricker 43. Później są takie, o. Pardon, pardon, pardon. Tutaj macie jeszcze, nie wiem jakie, też ze skóry. Też ze skórki. Tu jakieś są takie cichobiegi. Też ze skóry. A te, co chciałem wam pokazać, widzę, że już nie ma. Także poszło. A tu są jeszcze Mustangi. Patrzcie. Mustang. Bardzo ładny ze skóry. 43 też. Spójrzcie. Ja myślałem, że Baba Jaga to jest polskie. Nazewnictwo polskie. A tu Toby Brownlow, Roma. Jeśli to jest wydawnictwo angielskie. A nic tu jest nie napisane, że to jest jakiś tam przekład albo coś. No ciekawostka, powiem wam. Powiem wam, że ciekawostka. Byłem nieświadomy. Baba Jaga. No ciekawostka, spójrzcie, drewniane, ładnie wykonane, rzeźbione. Cukierniczka. Wkład jest szklany. Łyżeczka jest też drewniana. No świetnie, wykonane świetnie to jest. I spójrzcie, to się tak robi. Pak. I zamykacie. No śliczna jest, no powiedzcie, że nie. No świetna jest. Taka piękna róża porcelanowa jest tu niestety uszkodzona w tym miejscu. Tak żałuję tego, bo spójrzcie, to nie jest byle co. Jest to sygnowane, porcelana AK, to będzie Kaiser. Tak, to będzie figurka Kaisera na 100%. No spójrzcie, stare to jest, jak nie wiem. Przepiękne. Przepiękne to jest. No i uszkodzone. Co myślicie? Warto to wziąć? Coś tu wykombinować? Troszkę można by było szlifować i to i tak nie będzie, wiecie, ale chociaż żeby to białe takie nie. Kurczę, no coś pięknego. Jest to bardzo stare. Naprawdę jest to bardzo stare. No. Dajcie znać, co myślicie na ten temat.
Spójrzcie, kochani. O, coś takiego. Nie wiem, czy to jest uranowe, ale świeci. Patrzcie, to na zielono. Tutaj zielone. Także ciekawa sprawa. I taki świetny mam ten. Nie mosiężny, albo może i mosiężny. Ale tu zapytam swojego eksperta na YouTubie. Wiecie pewnie, o kim mówię. Bardzo ładna, piękna, stara, stara oczywiście sukienka. No, nie wiem, gdzie to się nosiło takie, ale śliczna, przewiewna taka. Jaki to jest kolor, powiedzcie mi, jakaś kawa z mlekiem? Ja zobaczę jeszcze tutaj nazwę jakiejś firmy. A jest tutaj? Nie, tutaj jest. Jakes, coś takiego. Rozmiar 36, ale świetna. Naprawdę. To nie jest nowe, oczywiście stare. Zagrzebię ją trochę głębiej, żeby była, w razie czego to mi dacie znać, nie? Bo wy się znacie lepiej niż ja. Ale dla mnie to jest luks normalnie. Fajne kolory pastelowe takie. Lubię takie rzeczy. No mi się to podoba. 36 rozmiar. No. Dajcie znać, co o tym sądzicie, kobitki moje kochane. Z bucików ostatnio nic nie ma. O, tu jest jakaś Alicja Pabiani. Ale to szpilki jakieś. O, proszę bardzo. Przezroczyste te korki. To już dla wyjątkowych osób, które tak lubią, nie? No tak. Nie ma ostatnio. Nic tam dla męskich trochę było fajnych. 43, zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. Tu się wszyscy rozstawiają, wiecie? Także o, proszę bardzo, tu jakieś centrum rehabilitacji też. Tu też będą jakieś rzeczy do kupienia. Taki niby flomark, a jednak tak, wiecie, to wygląda na to, że to będzie takie charytatywne coś. No na pewno. O, spójrzcie.
Die können wir hier nur ein bisschen überall verteilen.
No, tu będzie można kupić jakieś kubeczki, spójrzcie. Dla dziadków, dla babci. O, także super. Tu też będzie coś do jedzenia. Tutaj jakieś serdeczne produkty. To wszystko jest organizowane przez, tam gdzie moja żona pracuje oczywiście też, Sankt Johanniter. Też pracuje moja żona tam. Także fajnie. No może być fajna jakaś inicjatywa. Na pewno tu wstąpię, na pewno tu wstąpię, zobaczę, co to też organizują. Będą jeszcze jakieś gry. Nawet jest OAK, tam gdzie ja należę, to jest, wiecie, AOK to jest no, instytucja, która się zajmuje ubezpieczeniami. Także tak, tutaj się coś rozstawia, tu się coś rozstawia. No, fajnie będzie, kurczę. Ciekawe, jak to będzie długo. Jakieś tutaj będą zabawy, spójrzcie. To dopiero wszystko się rozkłada, nie? Także nie ma jeszcze jakichś cudów wielkich. No, tutaj jakieś jedzonko będzie. Proszę bardzo. O.
Tu oczywiście jaka piękna przyczepa, spójrzcie. Fajna, nie? No, oczywiście przekształcona na taką do jedzenia. Też będzie coś tutaj do jedzenia. Tu tak samo. Tutaj widzicie, już rozstawione są rzeczy różne. Może być bardzo ciekawie. Tu mamy, o, frytki z takich kartofli, ale jak tu pięknie pachnie. Jej, kochany. Fajna tak przyczepa, podoba mi się. Kurczę. Fajnie to wygląda. Bo zobaczcie, jest cennik. O, widzicie, macie po 4 euro. Jasne piwo Radler też 4 euro. No. Także będzie tutaj się działo, powiem wam szczerze. Na pewno przyjadę jeszcze tu dzisiaj. No. Patrzcie, no fajnie, to wszystko przygotowywują. Nie widzę jeszcze, wiecie co, moich tych koleżanek i kolegów ze sklepu obok tutaj, nie? Ale na pewno będą. Idę jeszcze tam zobaczyć, bo też tam coś dzieje. A idę zobaczyć, czy tam coś w ogóle jest. To jest otwarte, ale nikogo nie widzę. Idę się zapytać, czy mogę sobie popatrzeć. Później jeszcze coś fajnego, bo jest tu ze mną moja koleżanka, ale to później, jest niespodzianka.
Zwei, drei.
Ja wam puszczę teraz ten film z tą zapowiedzią tego wszystkiego i to, co tam mi się udało znaleźć w ostatnim czasie w tym sklepie. A ta cała impreza ma tutaj być do 23. No więc ja tu na pewno przyjdę. Koleżanka właśnie, jak wam wspomniałem, powiedziała, że mnie zaprasza. No i przyjadę z żoną, żeby nie było. <laughs> Także jestem podekscytowany, bo fajna inicjatywa z ludźmi, których bardzo lubię, bardzo szanuję i oczywiście ze wzajemnością. Także trzymajcie się. Na razie to jest dzisiaj wszystko. Wrzucam ten film oczywiście. A film z tego, co tu się będzie działo, puszczę wam najprawdopodobniej jutro. Także subik, lubik, Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami i do następnego.